W piątek zakończyła się pierwsza edycja piłkarskiego turnieju w piłce nożnej pod hasłem Wasz plac na nasz plac, skierowanym dla młodzieży do szesnastego roku życia. Sześcioosobowe drużyny można było zgłaszać do piętnastego sierpnia. Na zwycięzców czekały atrakcyjne nagrody i puchary ufundowane przez prezydenta Mysłowic.
Panie prezydencie, czy mógłby pan nam podsumować y, cały turniej, może od strony organizacyjnej?
Ja w zasadzie dawałem tylko honorowy patronat, starałem się ufundować nagrody. To grupa radnych, takich aktywnych działaczy zorganizowała młodzież. Odbyły się eliminacje w dzielnicach. Jest dobra zabawa, widzę, że jest zaangażowanie, w ogóle fajny pomysł. Myślę, że atmosfera, a przy okazji jest możliwość zaprezentowania tych boisk, które zrobiliśmy w dzielnicach, jest ich około dwudziestu. Ten jest wyjątkowy, ponieważ ma też trawiastą sztuczną nawierzchnię i i od dzisiaj tak naprawdę jest w dyspozycji klubu Unia Kosztowa, więc miasto już nim nie zawiaduje. Tutaj zaufaliśmy dobrym organizatorom w stowarzyszeniu i mam nadzieję, że, że będzie tutaj no, pod dobrym nadzorem. Jest dobra zabawa, wracając do turnieju, jest doskonała atmosfera, sporo kibiców. Mam nadzieję, że nie, nie zepsuje tego deszcz, ale, ale tak czy owak, tu młodzież jest tak zawzięta, że, że będą grać nawet w deszczu.
Jest dość duże zainteresowanie, jak widać, czy możemy liczyć na to, że w przyszłości te turnieje będą się powtarzały?
Ja myślę, że my pokazaliśmy, że można. To jest, to jest taka formuła, że piłkarzy, czy w ogóle piłka nożna jest bardzo popularna. Mamy dzisiaj dobrą infrastrukturę, mamy sporo sal gimnastycznych, halę sportową, kolejne budujemy, mamy, mamy wiele boisk i to wszystko pokazuje, że młodzież się cieszy, bawi tym wszystkim. To jest ogólnie dostępne, to nie jest dla, tylko dla klubu. Tu młodzież przychodzi, nie, nie, nie siedzi po klatkach, nie, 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 nie sięga po patologię, czy tam nie ulega jakimś wpływom niegrzecznym, tylko po prostu gra, bawi się. Ja myślę, że to zacznie owocować, to już procentuje. Mamy naprawdę wielu utalentowanych piłkarzy i e, tu zresztą jak się spojrzy na ten turniej, to też widać, że, że to nie są e, przypadkowe osoby.
Jesteś opiekunem drużyny z Brzęczkowic. Jak podsumujesz ich okres przygotowawczy?
Chłopaki starają się, grali przez kilka dni, przygotowywali się do, do turnieju i mam nadzieję, że dzisiaj w pierwszej trójce drużyna z Brzęczkowic się znajdzie. Chciałbym jedynie jeszcze podkreślić, że takie turnieje młodzieżowe, dziecięce drużyn osiedlowych powinny odbywać się średnio raz na kwartał albo nawet częściej, ponieważ widzimy, że frekwencja jest bardzo duża, jest zainteresowanie rodziców, nauczycieli i opiekunów, którzy zaangażowali się bardzo mocno w to, żeby ten turniej dzisiaj był bardzo dobrze przygotowany.
Zawody wygrała dzielnica Bończyk przed Wesołą i Brzezinką oraz Brzęczkowicami.
Jak oceniacie turniej, w którym wzięliście udział i całkiem nieźle wam idzie?
Przygotowywaliśmy się dość, dosyć długo. Niektórzy z nas trenują w klubach.
E, Ogólnie żeśmy trenowali między sobą na placu, no i tu, tak jak kolega wspomniał, no koledzy też trenują, no więc to, to oni się nie spotykali z nami.
Czy trenowaliście pod okiem kogoś wyspecjalizowanego, czy sami?
Nie, między sobą sami. Sami żeśmy się pouczali i w ogóle.
Wakacje są, wszyscy wiadomo, trochę się zapaśli, no ale jest młodzież, która chce ćwiczyć, grać i dobrze, że mamy możliwości na boisku takim pograć. Jest w ogóle, cieszymy się, że mieszkamy w Mysłowicach i nie boimy się nikogo wracać, to jest, to jest, no, jeszcze gramy o nagrody, to mamy jakąś motywację, nie? A tak, jest super.
Jest plan, że, te, że ten turniej będzie organizowany co jakiś czas, przynajmniej raz w roku, może i dwa razy w roku. Czy będziecie zawsze brać w nim udział?
Tak, oczywiście, że będziemy gra, brali udział w tym turnieju.
Będzie przede wszystkim pozwalało na to, to nie ma problemów.
To dobra okazja, żeby się pokazać. Może tu będzie jakiś trener z innego klubu, może zobaczy nasz talent. <laughs>
Wszystkim drużynom gratulujemy i życzymy wielu sukcesów. Magdalena Warchoł, Jan Zięba, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.